Młody chłopak z aparatem widzi więcej niż tłum. W jego oczach prawda, choć w świecie ciągły szum. Zespół Aspergera to jego moc i tarcza. W świecie pełnym masek on zdejmuje zasłony kłamstwa. Cztery lata walki, sądy i zarzuty za to, że mówił głośno: nie zamykajcie ludzi w budy. Nie nosił szmat na twarzy, mówił: to nie jest wolność. Jego słowa odbijały się wśród ciszy, wśród samotności. Dziennikarz z wolnym słowem, w obiektywie świat. Nie boi się pytań, nie boi się wad. Wolność to dla niego więcej niż gest. On walczył za nas wszystkich, choć świat mówił: przestań już, nie wiesz. Każde zdjęcie to historia, każdy kadr to krzyk o ludziach zamkniętych w domach, o ich pustych dniach i łzach. Nie zgadzał się na ciszę, na przymus i na lęk. Jego słowa jak iskry, co zapalają ogień w sercach. Sędziowie patrzyli, pytali, kto ci dał prawo. On tylko wzruszał ramionami, mówił: to dla mnie jest oczywiste, brawo. Nie bał się wyroków, nie bał się gróźb, dla niego prawda była wszystkim, nic więcej nie musiał czuć. Dziennikarz z wolnym słowem, w obiektywie świat. Nie boi się pytań, nie boi się wad. Wolność to dla niego więcej niż gest. On walczył za nas wszystkich, choć świat mówił: przestań już, nie wiesz. Zespół Aspergera to jego dar i ciężar. Widzi świat w szczegółach, w detalach, w prawdzie jak w lustrze. Nie każdy go rozumie, nie każdy chce słuchać, ale jego głos to echo, co wciąż w sercach się budzi. Dziennikarz z wolnym słowem, w obiektywie świat. Nie boi się pytań, nie boi się wad. Wolność to dla niego więcej niż gest. On walczył za nas wszystkich, choć świat mówił: przestań już, nie wiesz. O, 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 o. Teraz patrzy na świat, choć blizny nosi w sercu. Wie, że zrobił to, co trzeba, choć nie zawsze w świetle szczęścia. Z wolnym słowem, bohater swoich dni. Choć świat mu nie dziękuje, prawda w nim wciąż tkwi. Wśród szumów i krzyków on odnajduje spokój. Jego pasja do prawdy to nie jest tylko hobby. Z każdym kadrem odkrywa, co naprawdę się liczy. Dba o tych, którzy milczą, ich czyny się nie zliczy.
Dziennikarz z wolnym słowem, w obiektywie świat. Nie boi się pytań, nie boi się wad. Wolność to dla niego więcej niż gest. On walczył za nas wszystkich, choć świat mówił: przestań już, nie wiesz.